Dzień dobry, witam Państwa na otwarciu ofert w przetargu nieograniczonym na zadanie budowa, przebudowa chodników polegająca na przebudowie prawostronnego chodnika w ciągu ulicy Wspólnej o szerokości półtora metra od ulicy Słonecznej do ulicy Robotniczej oraz zjazdów na wyżej wymienionym odcinku. W terminie składania ofert, to jest do dnia dzisiejszego, do dnia czternastego lipca dwa tysiące dwudziestego roku do godziny dziewiątej czterdzieści pięć do zamawiającego wpłynęły cztery oferty. Kwota, którą zamawiający zamierza przeznaczyć na realizację przedmiotowego zamówienia, wynosi sto sześćdziesiąt tysięcy złotych brutto. Oferta numer jeden od Przedsiębiorstwa Produkcyjno-Usługowo-Handlowego Luxdom, spółka z o o, lider konsorcjum. Całkowita cena oferty brutto sto dwadzieścia sześć tysięcy siedemset dziewięćdziesiąt pięć złotych siedemdziesiąt osiem groszy. Wykonawca zobowiązuje się udzielić zamawiającemu gwarancji rękojmi na wykonane roboty budowlane na okres osiemdziesięciu miesięcy. Zamówienie zobowiązuje się zrealizować w terminie sześćdziesięciu dni kalendarzowych od dnia zawarcia umowy.
Oferta numer dwa. Firma inżynieryjno-drogowa Drogtom spółka z o o z siedzibą we Włocławku przy ulicy Krzywa Góra osiem przez dziesięć. Całkowita cena oferty brutto sto pięćdziesiąt trzy tysiące pięćset dwa złote pięćdziesiąt dwa grosze. Wykonawca zobowiązuje się udzielić gwarancji i rękojmi na wykonane roboty budowlane na okres osiemdziesięciu miesięcy. Zamówienie wykonawca zobowiązuje się zrealizować w terminie sześćdziesięciu dni kalendarzowych od dnia zawarcia umowy. Oferta numer trzy. Przedsiębiorstwo handlowo-usługowe Dawbud Adam Iwański z siedzibą we Włocławku przy ulicy Barskiej dwanaście A. Całkowita cena oferty brutto sto dziewięćdziesiąt jeden tysięcy pięćset dwadzieścia osiem złotych dwadzieścia groszy. Wykonawca zobowiązuje się udzielić zamawiającemu gwarancji i rękojmi na wykonane roboty budowlane na okres osiemdziesięciu miesięcy. Zamówienie wykonawca zobowiązuje się zrealizować w sze-, w terminie sześćdziesięciu dni kalendarzowych od dnia zawarcia umowy. Oferta numer cztery. Zakład produkcyjny, Zakład usługowo-produkcyjny Ekodruk spółka z o o z siedzibą we Włocławku przy ulicy Toruńskiej dwieście dwadzieścia dwa. Całkowita cena oferty brutto sto sześćdziesiąt dwa tysiące siedemset jeden złotych pięćdziesiąt trzy grosze. Wykonawca zobowiązuje się udzielić zamawiającemu gwarancji i rękojmi na wykonane roboty budowlane na okres siedemdziesięciu dwóch miesięcy. Zamówienie wykonawca zobowiązuje się zrealizować w terminie sześćdziesięciu dni kalendarzowych od zawarcia umowy. Dziękuję Państwu za udział w otwarciu ofert.